Kochani, zobaczcie na te wejścia, zejścia z plaży. No czy to nie jest magiczne? Zobaczcie, jakie lasy sosnowe. Tutaj mamy te wydmy. No i kurwa przepiękne ze śmietnikami, ale dobrze, że są, kochani, śmietniki. Rozbiorę okulary. I te wyjścia na nasze piękne polskie, złociste, piaszczyste plaże. No coś kurwa pięknego. No normalnie zobaczcie, jak Kalifornia, tu Sopot, Gdynia. No kurwa, proszę państwa, no piękny biały piasek. No żyć nie umierać, no jest cudownie, kurwa, czego wy szukacie? Czego wy, kurwa, szukacie? Złotych jaj, kurwa, wyjeżdżacie, kurwa. A później zęby w ścianę i obgryzacie, kurwa, paznokcie, kurwa. Przyjeżdżać tutaj, bo wam mówię, kurwa, za 4 lata będę wam paszporty zabierał, kurwa. Czy tam za 5. Jak się, kurwa, te mamałygi już, kurwa, wyjdą z pałacu, kurwa, i ja wejdę do gry. Będziecie ciężkie pieniądze, kurwa, za powrót tu płacić. Będziecie wszyscy ściągani tymi kazami, kurwa, kazy, czy jak to się nazywa, te wojskowe, kurwa, samoloty, jak do więzienia będziemy was zwozić, kurwa. Wszystkich tych, którzy, kurwa, wyjechali. Co wy myślicie, kurwa? Skończy się, kurwa. Jarek miał rację, kurwa. Paszporty będą u mnie w biurku, kurwa. No, i ja będę wydawał. Będziecie podania pisać, kurwa. O zgodę, kurwa, na wyjazdy, kurwa. Wakacyjne i to jeszcze z uzasadnieniem, bo nie wiem, jakie uzasadnienie napiszecie, kurwa. Co, tu, kurwa, nie można spędzać wakacji? W Polsce? W dupach wam się, kurwa, poprzewracało? No. No to zapraszam, kurwa. I pieniądze tu, do sakiewki, do mojej, no.